Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowany, umarł i pogrzebion. Wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa. Siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, a stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowany, umarł i pogrzebion. Wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa. Siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, A stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowany, umarł i pogrzebion. Wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa. Siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, a stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Przybądź Duchu Święty Boże, racz napełnić serca Twoich wiernych, a ogień Twojej miłości racz nas zapalić. Tak jak zgromadziłeś narody w jedności wiary chrześcijańskiej, tak też zjednocz wolę naszą z Twoją świętą wolą. Przybądź Duchu Święty Boże, racz napełnić serca Twoich wiernych, a ogień Twojej miłości racz nas zapalić. Tak jak zgromadziłeś narody w jedności wiary chrześcijańskiej, tak też zjednocz wolę naszą z Twoją świętą wolą. Przybądź Duchu Święty Boże, racz napełnić serca Twoich wiernych, a ogień Twojej miłości racz nas zapalić. Tak jak zgromadziłeś narody w jedności wiary chrześcijańskiej, tak też zjednocz wolę naszą z Twoją świętą wolą. Duchu Przenajświętszy, spraw to, o co Cię prosimy, racz napełnić serca nasze pokojem. Ty napełniłeś weselem Matkę Syna Bożego i apostołów w dniu swego zesłania z nieba. Rozwesel dusze i ciała nasze teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Duchu Przenajświętszy, spraw to, o co Cię prosimy, racz napełnić serca nasze pokojem. Ty napełniłeś weselem Matkę Syna Bożego i apostołów w dniu swego zesłania z nieba. Rozwesel dusze i ciała nasze teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Duchu Przenajświętszy, spraw to, o co Cię prosimy, racz napełnić serca nasze pokojem. Ty napełniłeś weselem Matkę Syna Bożego i apostołów w dniu swego zesłania z nieba. Rozwesel dusze i ciała nasze teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Duchu Przenajświętszy, spraw to, o co Cię prosimy, racz napełnić serca nasze pokojem. Ty napełniłeś weselem Matkę Syna Bożego i apostołów w dniu swego zesłania z nieba. Rozwesel dusze i ciała nasze teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Duchu Przenajświętszy, spraw to, o co Cię prosimy, racz napełnić serca nasze pokojem. Ty napełniłeś weselem Matkę Syna Bożego i apostołów w dniu swego zesłania z nieba. Rozwesel dusze i ciała nasze teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Duchu Przenajświętszy, spraw to, o co Cię prosimy, racz napełnić serca nasze pokojem.
Ty napełniłeś weselem Matkę Syna Bożego i apostołów w dniu swego zesłania z nieba. Rozwesel dusze i ciała nasze teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Duchu Przenajświętszy, spraw to, o co Cię prosimy, racz napełnić serca nasze pokojem. Ty napełniłeś weselem Matkę Syna Bożego i apostołów w dniu swego zesłania z nieba. Rozwesel dusze i ciała nasze teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Duchu Przenajświętszy, spraw to, o co Cię prosimy, racz napełnić serca nasze pokojem. Ty napełniłeś weselem Matkę Syna Bożego i apostołów w dniu swego zesłania z nieba. Rozwesel dusze i ciała nasze teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Duchu Przenajświętszy, spraw to, o co Cię prosimy, racz napełnić serca nasze pokojem. Ty napełniłeś weselem Matkę Syna Bożego i apostołów w dniu swego zesłania z nieba. Rozwesel dusze i ciała nasze teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Duchu Przenajświętszy, spraw to, o co Cię prosimy, racz napełnić serca nasze pokojem. Ty napełniłeś weselem Matkę Syna Bożego i apostołów w dniu swego zesłania z nieba. Rozwesel dusze i ciała nasze teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Duchu Przenajświętszy, spraw to, o co Cię prosimy, racz napełnić serca nasze pokojem. Ty napełniłeś weselem Matkę Syna Bożego i apostołów w dniu swego zesłania z nieba. Rozwesel dusze i ciała nasze teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Duchu Przenajświętszy, spraw to, o co Cię prosimy, racz napełnić serca nasze pokojem. Ty napełniłeś weselem Matkę Syna Bożego i apostołów w dniu swego zesłania z nieba. Rozwesel dusze i ciała nasze teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Duchu Przenajświętszy, spraw to, o co Cię prosimy, racz napełnić serca nasze pokojem. Ty napełniłeś weselem Matkę Syna Bożego i apostołów w dniu swego zesłania z nieba. Rozwesel dusze i ciała nasze teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Duchu Przenajświętszy, spraw to, o co Cię prosimy, racz napełnić serca nasze pokojem. Ty napełniłeś weselem Matkę Syna Bożego i apostołów w dniu swego zesłania z nieba. Rozwesel dusze i ciała nasze teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Duchu Przenajświętszy, spraw to, o co Cię prosimy, racz napełnić serca nasze pokojem. Ty napełniłeś weselem Matkę Syna Bożego i apostołów w dniu swego zesłania z nieba. Rozwesel dusze i ciała nasze teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Duchu Przenajświętszy, spraw to, o co Cię prosimy, racz napełnić serca nasze pokojem. Ty napełniłeś weselem Matkę Syna Bożego i apostołów w dniu swego zesłania z nieba. Rozwesel dusze i ciała nasze teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Duchu Przenajświętszy, spraw to, o co Cię prosimy, racz napełnić serca nasze pokojem.
Ty napełniłeś weselem Matkę Syna Bożego i apostołów w dniu swego zesłania z nieba. Rozwesel dusze i ciała nasze teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Duchu Przenajświętszy, spraw to, o co Cię prosimy, racz napełnić serca nasze pokojem. Ty napełniłeś weselem Matkę Syna Bożego i apostołów w dniu swego zesłania z nieba. Rozwesel dusze i ciała nasze teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Duchu Przenajświętszy, spraw to, o co Cię prosimy, racz napełnić serca nasze pokojem. Ty napełniłeś weselem Matkę Syna Bożego i apostołów w dniu swego zesłania z nieba. Rozwesel dusze i ciała nasze teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Duchu Przenajświętszy, spraw to, o co Cię prosimy, racz napełnić serca nasze pokojem. Ty napełniłeś weselem Matkę Syna Bożego i apostołów w dniu swego zesłania z nieba. Rozwesel dusze i ciała nasze teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Duchu Przenajświętszy, spraw to, o co Cię prosimy, racz napełnić serca nasze pokojem. Ty napełniłeś weselem Matkę Syna Bożego i apostołów w dniu swego zesłania z nieba. Rozwesel dusze i ciała nasze teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Duchu Przenajświętszy, spraw to, o co Cię prosimy, racz napełnić serca nasze pokojem. Ty napełniłeś weselem Matkę Syna Bożego i apostołów w dniu swego zesłania z nieba. Rozwesel dusze i ciała nasze teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Duchu Przenajświętszy, spraw to, o co Cię prosimy, racz napełnić serca nasze pokojem. Ty napełniłeś weselem Matkę Syna Bożego i apostołów w dniu swego zesłania z nieba. Rozwesel dusze i ciała nasze teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Duchu Przenajświętszy, spraw to, o co Cię prosimy, racz napełnić serca nasze pokojem. Ty napełniłeś weselem Matkę Syna Bożego i apostołów w dniu swego zesłania z nieba. Rozwesel dusze i ciała nasze teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Duchu Przenajświętszy, spraw to, o co Cię prosimy, racz napełnić serca nasze pokojem. Ty napełniłeś weselem Matkę Syna Bożego i apostołów w dniu swego zesłania z nieba. Rozwesel dusze i ciała nasze teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Duchu Przenajświętszy, spraw to, o co Cię prosimy, racz napełnić serca nasze pokojem. Ty napełniłeś weselem Matkę Syna Bożego i apostołów w dniu swego zesłania z nieba. Rozwesel dusze i ciała nasze teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Duchu Przenajświętszy, spraw to, o co Cię prosimy, racz napełnić serca nasze pokojem.
Ty napełniłeś weselem Matkę Syna Bożego i apostołów w dniu swego zesłania z nieba. Rozwesel dusze i ciała nasze teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Duchu Przenajświętszy, spraw to, o co Cię prosimy, racz napełnić serca nasze pokojem. Ty napełniłeś weselem Matkę Syna Bożego i apostołów w dniu swego zesłania z nieba. Rozwesel dusze i ciała nasze teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Duchu Przenajświętszy, spraw to, o co Cię prosimy, racz napełnić serca nasze pokojem. Ty napełniłeś weselem Matkę Syna Bożego i apostołów w dniu swego zesłania z nieba. Rozwesel dusze i ciała nasze teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Duchu Przenajświętszy, spraw to, o co Cię prosimy, racz napełnić serca nasze pokojem. Ty napełniłeś weselem Matkę Syna Bożego i apostołów w dniu swego zesłania z nieba. Rozwesel dusze i ciała nasze teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Dziękuję za wspólną modlitwę. Zapraszam do zasubskrybowania naszego kanału i dołączenia do codziennej wspólnej modlitwy.